Witam serdecznie wszystkich zapalonych czołgistów i napalone czołgistki. W tym krótkim, informacyjnym filmiku, jak co jakiś czas mówiłem, że będę pokazywał swoje postępy w misji na I S A sześć, a więc pokazuję, jak widać, ukończyłem już misję U S A, Niemcy i Z S R R. Kończę już Francję i też dosyć daleko jestem z Japonią, Chinami i Wielką Brytanią. Oczywiście te, które już ukończyłem, tam miałem więcej czołgów, czyli rosyjskich czołgów miałem trzy K W jeden S, M T dwadzieścia pięć i A czterdzieści trzy, niemieckie Nashorn i V K trzy sześć zero jeden H i jeszcze miałem dwa amerykańskie M sześć i Hellcacika, a jeden Japończyk, jeden Chińczyk i jeden Francuz i jeden Japończyk, Chińczyk, Francuz i y, Anglik. Y, I dlatego tę misję jeszcze nie wykonałem. Ale y, dlaczego tak bardzo się nie śpieszę? Y, ponieważ zakupiłem już czołg I S sześć. Gdzie on już jest? Gdzie jest I S sześć? Jest. Czyli już mam kupionego I S sześć, ponieważ miałem tyle golda, dostałem sporo golda od Wargamingu, dziękuję bardzo, siedem i pół tysiąca golda, więc stać mnie było, aby zakupić ten czołg premium po cenie atrakcyjnej, która jest do szóstej rano, do ósmego stycznia można ósme tiery. Ja teraz wejdę może na stronę, zobaczymy. Czyli gdzie to jest? Tak jest. Aha, nie tu. Ósme tiery premium można kupić za piętnaście procent zniżki, szóste i siódme za trzydzieści procent, od drugiego do piątego za pięćdziesiąt procent i jeszcze tam jakieś konta premium i tak dalej. Więc kupiłem za bodajże dziesięć tysięcy trzysta, niecałe, nie pamiętam dokładnie, a pełna kwota za zakup I S A sześć to jest dwanaście tysięcy, więc kupiłem go za dziesięć tysięcy coś i jak zrobię już misję po ósmego stycznia, to dostanę golda w wysokości dwunastu tysięcy. Czyli nie dość, że mm, tak bym miał tego I S A sześć, to jeszcze dostanę tam około tysiąc siedemset golda nadwyżki za tą misję, czyli jeszcze bardziej wykorzystam y, tą misję. Oczywiście jeszcze sobie kupiłem y, ten czołg, czyli Chinukai. On jest za siedemset pięćdziesiąt golda w tej chwili, czyli pięćdziesiąt procent, y, bo jeżeli chodzi o piąte tiery premium, jak widać mam już tych czołgów premium raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dwadzieścia. Z piątych tierów mam właśnie tego Chinukai, Churchilla trzy, K W dwieście dwadzieścia i mam jeszcze, aha, mam jeszcze T czternaście i mam jeszcze T dwadzieścia pięć, czyli sporo tych czołgów piątego tieru mam, a ten Chinukai naprawdę sympatyczny, z fajną lufką, więc cieszę się, że, cieszę się, że tak tanio go kupiłem. Ok, to jest sprawa misji I S A na I S A sześć, czyli już jestem prawie w końcówce. Teraz jeszcze co chciałem powiedzieć. Aha, no teraz jeszcze można kupić taniej chińskie czołgi szóstego i siódmego tieru, a od ósmego można kupić taniej do szesnastego japońskie, więc na pewno kupię sobie za dwa dni tego Chili. To jest właśnie bardzo ciekawy siódmy tier japoński, przez niektórych znienawidzony, ale który potrafi zrobić niesamowite wyniki. Dlaczego? Ponieważ ma bardzo ciekawą lufkę z magazynkiem. <clears throat> Ma trzy pociski w magazynie, ale przeładowuje bardzo szybko. Tutaj pisze dziesięć sekund, ale ten magazynek może przeładować w osiem i pół sekundy i czas ładowania jednego naboi to jest jedna sekunda. Więc jak widać średnie uszkodzenia sto trzydzieści, penetracja sto pięćdziesiąt pięć, czyli co damy na to niecałe dziewięć sekund, bije trzysta dziewięćdziesiąt, nieźle. Może być to bardzo ciekawa siódemka, na pewno w plutonach, no zobaczymy, albo gdzieś w miastach, na pewno będzie się nią fajnie grało. I następną sprawą, o której chciałem powiedzieć, to jest to, że teraz do, do trzydziestego stycznia mamy dosyć ciekawy konkurs, gdzie są bardzo fajne nagrody. Zdobywamy punkty za realizację różnych misji, rzeczy i tak dalej. Nagrody są bardzo, bardzo solidne. A jeżeli nawet nie interesuje nas za bardzo dostanie tych wysokich nagród, to w bardzo prosty sposób te tysiąc golda można dostać. Czyli olewamy mistrzowie filmu, konkurs kreatywności oraz galerię artystów, gdzie trzeba zrobić jakiś film do trzech minut i jakieś tam zdjęcia fajne. Szczerze mówiąc, trzeba to przeczytać, nie czytałem tego, ale myślę, że dosyć prostszym sposobem jest właśnie zrobienie dobrego wyniku w grze World of Tanks czołgiem. W tej chwili jest to czołg do ósmego stycznia, jest to czołg drugiego i trzeciego tieru bez czołgów premium. Czyli żeby dostać na przykład pięćdziesiąt punktów, wystarczy mieć wynik od pięćset do, od pięćset jeden do tysiączne miejsce, wynik doświadczenia w jednej bitwie. Myślę, że nie jest to bardzo trudne zrobić takie, taki wynik do tysięcznego miejsca, więc warto, warto tą misję moim zdaniem robić. Ja zaopatrzyłem się w dwa czołgi, którymi próbuję, którymi próbuję właśnie zdobyć jakiś ciekawy wyniczek, czyli kupiłem sobie S U siedemdziesiąt sześć, czyli tank destroyer trzeciego tieru rosyjski. Przełożyłem załogę z S U osiemdziesiąt pięć B. Czyli gra tym czołgiem jest w ten sposób, że oczywiście najlepsze wyniki robię na mapach, gdzie mogę się ukryć i nawet gdzie są wyższe tiery, bo on ma lufkę Z I S, która ta lufka ma, jeżeli nawet na piątki nas rzuci, to ma sto dziewięćdziesiąt penetracji, a jeżeli rzuci nas na trójki, czwórki, to sto dwanaście penetracji zdecydowanie wystarcza, bardzo szybko szczelna. No i w ogóle no, trzeba się ukryć, czyli ładowanie siata i lorneta wystarcza. Drugim czołgiem, który uważam, że też jest dosyć ciekawy do realizacji tej misji, to jest drugi tier P Z K P F W dwa. Jest to drugi tier light niemiecki, który z tych wszystkich chyba drugich tierów z magazynkami, ten magazynek ma bardzo ciekawy, bo jak widzicie trzydzieści dziewięć penetracji i bardzo szybki czas celowania. dziesięć pocisków w jednym magazynku, który przeładowuje coś trzy i coś sekundy. Na miasta, nawet nie na miasta, bardzo fajny czołg, już Kwiatek czy Norbi mówili, że zrobili bardzo ciekawe wyniki, coś w przybliżeniu nawet dwa tysiące expa z premką, które na pewno już dadzą mu, dadzą im sporo punktów w tej misji. Dobra, to są te rzeczy, które ch-, chciałem powiedzieć. Może zagram zaraz jeden meczyk, jeden meczyk zagram z jednym z tych czołgów, aby pokazać właśnie, jak się nimi gra, ale jeszcze chciałem powiedzieć o jednej rzeczy właśnie, tak jak to wspominałem w ostatnim odcinku Pokaż co potrafisz, ktoś wysłał do YouTube'a ostrzeże-, ostrzeżenie na mnie, że szerzę pornografię. W ostatnim filmiku, k-, którym pokazywałem, jak założyć własną grafikę do tą własną żarówkę, to tam przez kilka sekund pokazałem piersi w Google i to kogoś po prostu zaniepokoiło i w tej chwili moje konto znowu jest na pół roku złe. Ostrzeże-, mam ostrzeżenie, jestem, mam złą opinię i tak dalej i w ogóle, co mnie to bardzo zmartwiło. Nie wie-, nie wiedziałem, że piersi to jest szerzenie pornografii w YouTubie, bo widziałem już różne inne filmiki, które bardziej zasługiwałyby na właśnie jako szerzenie pornografii. Więc dla tych, którzy nie oglądali tego filmu, bo niestety ten film został usunięty przez YouTube, to tylko informuję, że w bardzo prosty sposób można właśnie własną grafikę dać do tej, do gry World of Tanks. Wystarczy wejść w, do folderu World of Tanks, Res, Mods, X V M i Res. I tu mamy taki pliczek Seed Sense, to jest obraz P N G. Wchodzimy na przykład, jeżeli nie mamy Photoshopa czy jakiegoś programu, który obsługuje pliki P N G, wchodzimy w Google, wpisujemy, nie wiem, co tam chcemy, P N G, żeby znalazło właśnie obrazek P N G, zastępujemy ten obrazek Six Sense, nazywamy go tak samo, zastępujemy go, no i to wys-, i to wystarczy. I już w tej chwili mamy własny, czy to, nie wiem, ja sobie dałem wykrzyknik, można dać kurczaka, żabę, cokolwiek się chce, a własną twarz też można, tylko że wtedy trzeba mieć program, który wytnie tą twarz i przerobi w format P N G, na przykład, tak jak mówiłem, w Photoshopie. Ok, no to tyle gadania i teraz sobie zagram jeden meczyk. No właśnie, może zagram sobie tym S U siedemdziesiąt sześć, którym gra się dosyć podobnie do S U osiemdziesiąt pięć B. Czyli trzymamy kciuki, żeby to była mapa, gdzie można się ukryć, nie miastowa. No niestety, <laughs> no niestety yy, źle rzuciło, bo rzuciło mnie właśnie na Himmelsdorf, gdzie tak szczerze mówiąc być może są jakieś miejscówki, gdzie można się przykampić fajnie, ale yy, ja tak jakoś na Himmelsdorfie lubię yy, raczej grać czołgami, które potrafią yy, skontować i przyjąć coś na klatę. No nic, no chyba, chyba trzeba będzie iść na tory. No chyba że wyjechać na Hilla, ale tam jak wyje-, wyjedzie jakiś Chicha albo Cruiser dwa, to oni mnie tam zjedzą bardzo szybciutko. Hmm. No to jadę na tory. Zobaczymy, może z torów coś będę mógł. Jak widać, dwie i pół sekundy przeładowanie pocisku Z I S. To jest chyba jedyny trzeci tier, który ma właśnie ten Z I S. Dobra, zobaczmy, co tam się dzieje. Obkrążymy trochę. Kenny, coś tam będzie może podświetlało. O, coś tam jedzie. Czy Stewart? Muszę się ustawić inaczej, żeby go zobaczyć. No jak widać, chciałem go zbić, ale niestety podjechał mój współgracz i mi zasłonił.
No już mnie widzą. Dobra, dwa kile są. Teraz trzeba trochę się ukryć. Jak widać, zostałem zauważony. Dobra, trzeba trochę przeatakować. Jak widać, nasza drużyna już zdobywa przewagę. No, to było coś niesamowitego. Nie, nie wiem, czy to widzieliście, ale y, koleś mnie nie mógł przebić. Ja myślałem, że mój pancerz jest y, naprawdę mięciutki. Dobra, no niby trzy kile, no ale z takimi obrażeniami to y, raczej mm, nie można liczyć na dobry wynik expa. No już koniec meczu. Tak jak mówiłem, ten czołg trzeba trzymać kciuki, żeby rzuciło nas na jakąś mapę, gdzie, gdzie można się ukryć w krzaku, wyświetlać, bo ma dosyć dobry zasięg widzenia, bardzo dobre krycie. No i koniec meczu na Himmelsdorfie, trzy kile, pięćset pięćdziesiąt obrażeń, słabiutko. Więc na pewno nie jest to wynik, który da mi <laughs> jakiekolwiek punkty. No, malutką. Dobra, to w zasadzie tyle w tym krótkim odcinku. W następnym odcinku już na temat misji I S sześć to już pokażę, jak kupuję tego I S sześć i jak zdobywam za tego I S sześć golda. Znaczy, no jak, no jak kończę w ogóle misję. To dzięki wam wszystkim. Aha, jeszcze chciałem przeprosić wszystkich, którzy do mnie piszą i niestety im nie odpisuję. Nie zawsze jestem w dobrym humorze, tak jak widać dzisiaj i wczoraj w dobrym humorze nie jestem, ponieważ jakiś koleś po prostu oburzył się, dlatego że pokazałem piersi kobiety. Piersi kobiety, no przecież Myślę, że to nie jest pornografia. No niestety ktoś się bardzo uraził i w tej chwili znowu mam konto złe na YouTubie, co mi, no, no co za bardzo mi się nie podoba, bo no nie chciałbym mieć zbanow-, nie chciałbym dostać bana na tym koncie. Myślę, że też nie chcielibyście, abym przestał realizować filmiki. No ale ktoś chyba jest zazdrosny i, i, i nie za bardzo mu się podoba to, że robię te filmy na YouTube. No, myślałem, że, że jednak te piersi to nie jest pornografia, a jednak jest, czyli pamiętajcie, nie pokazujcie nigdy piersi nikomu, bo mogą was zamknąć za szerzenie pornografii do więzienia. <laughs> To wszystko. Aha, i chciałem powiedzieć, że nie odpisuję wam, ponieważ, no, tak widać, no, bardzo dużo osób do mnie pisze, nie? I oczywiście wiele jest bardzo ciekawych tutaj, faja, wyślesz podarunek, please. Niektórzy bardzo mądrze piszą, ale no nie mam czasu, żeby to wszystko czytać, odpowiadać. Jak widać, tego jest, nie wiem, około stu napisanych tekstów. Witam. Jakbym miał twój przez uzwykłe. Jakbym miał wszystkim odpisywać, to naprawdę... Yy... Faja, co z tym filmem o robieniu żarówki, dlaczego zniknął z YouTube'a? To właśnie, właśnie w tym filmiku wytłumaczyłem, ponieważ szerzył pornografię na cały świat. No, bardzo mnie to właśnie zmartwiło, że piersi, nagie piersi to jest szerzenie pornografii. No nie wiem, może, może waszym zdaniem też tak jest. Chciałbym pogadać z tą osobą, która właśnie napisała do YouTube'a, że szerzę pornografię, że on jest, nie wiem, ciekawe jak on pił z piersi matki mleko. Przecież to jest szerzenie pornografii. Dobra. To wszystko. Dziękuję za uwagę. Nieco wkurzony Faja. Trzymajcie się.